Z nami Karolina Owczarz po zwycięstwie na K S W. Gratulacje, Karolina.
Dziękuję, cudownie jest.
Słuchaj, jakie to jest uczucie wygrać kolejną walkę na gali K S W?
Jest najpiękniej na świecie, ale jest jeszcze piękniej, bo wrócili do nas kibice i to jest nieocenione. Ja jak stanęłam tam już na prezentacji, zobaczyłam znowu to i mówię, cholera, jak się za tym po prostu tęskniło, więc kibice tak niosą bardzo i mam wrażenie, że wróciłam na te tory, na których byłam przy trzech pierwszych wygranych i to jest super. I to, to ta świadomość jest po prostu przepiękna.
Mhm.
A właśnie, jeżeli już mówimy o galach z kibicami, to czy dodają oni jeszcze większego stresu?
Wręcz przeciwnie, no każdy ma inaczej, dla mnie to jest mega niosące.
Słowenka okazała się wymagającą rywalką, e, ponieważ walka skończyła się na pełnym dystansie. Powiedz, e, kalkulowałaś tak, że może zakończy się walka w ten sposób, czy myślałaś, że pójdzie ci trochę łatwiej?
Szczerze myślałam, że jak już będziemy w parterze, to, yy, to pójdzie mi łatwiej. Że jakby ja mimo wszystko yy, trenuję dużo, ale tego doświadczenia takiego zawodniczego cały czas mi trochę brakuje i ja nie miałam gdzie go zdobywać. Oczywiście to na, na własne życzenie, ale gdzieś tam czasami tego brakuje, więc takiego zdecydowania i agresji gdzieś w parterze, żeby przejść, troszeczkę czasami brakuje. Plus, wiecie, ona była ode mnie dziesięć centymetrów niższa, tak dzisiaj była ode mnie cięższa na ważeniu. Wczoraj dużo ciężej też zbijała kilogramy, więc wbrew pozorom była ode mnie cięższa, jednak w tych dziesięć, w tym dziesięć centymetrów niższym ciele musiała gdzieś te kilogramy zmieścić, więc naprawdę była silna i krępa i uniemożliwiała mi robienie niektórych, niektórych rzeczy, więc parę razy tam miałam coś zapięte, ale, ale wyszło jak wyszło, fajnie, cenne doświadczenie, wiecie, nigdzie się nie zdobędzie takiego doświadczenia jak walcząc.
Mhm.
A czym właśnie twoja przeciwniczka cię najbardziej zaskoczyła w walce?
Może tym, że jak znalazła się mi za plecami, to nie biła, tylko próbowała gdzieś mnie dusić. Eee, no, chyba, chyba tym i naprawdę tym, że wiedziała, gdzie się w miarę skręcać w parterze. Eee, była taka silna i krępa, ale nie wiem, czy mnie tym zaskoczyła. No spodziewałam się tego, wiedziałam, że gdzieś te pięćdziesiąt dwa kilogramy, pięćdziesiąt trzy i pół musi mieć, szczególnie, że catchweight był je, na jej prośbę, nie na moją, więc skoro już od razu zaznaczyła, że nie da rady zrobić pięćdziesiąt dwa i pół, no to wiedziałam, że będzie taka krępa i, i zbita. No ale... Mhm.
Czy miałeś jakiś plan na tą walkę i, i po prostu musiałeś go zmienić w trakcie?
Nie, jestem, moim planem było nie wdać się w jej grę, ponieważ to jest bardzo utytułowana kickbokserka i naprawdę czuć było gdzieś tam te ciosy śmigające mi przed nosem, więc moim planem było na pewno przede wszystkim nie dać się w jej grę. Nie wdałam się, na pewno troszeczkę błędów z mojej strony, że ja się nie odważyłam mocniej zaatakować, ale poza tym e, plan, plan zrealizowany tak, jak miało być.
W K S W przegrałaś do tej pory tylko z Justyną Hrabą. Powiedz, czy planujesz jakąś walkę rewanżową z nią, czy patrzysz już w ogóle w całkiem inną stronę?
No i moim pierwszym wnioskiem po walce z Justyną Habą była zmiana kategorii wagowej, więc jak na razie walczymy w innych kategoriach wagowych. Ja od Justyny w pewnych momentach odbijałam się po prostu jak dziecko, e, bo czułam się na tą kategorię za mała, więc na chwilę obecną ja na pewno zostaję w pięćdziesiąt dwa, ponieważ zbijanie do tej wagi było dla mnie zupełnie szczerze zerowym wysiłkiem. E, I ja zostaję w pięćdziesiąt dwa, po prostu zobaczymy, jak się potoczą nasze losy wagowe, no bo na chwilę obecną nie, nie wiem, nie wiem, gdzie to by się mogło wydarzyć, ale kiedyś na pewno chętnie, ale to gdzieś te wagi po prostu nasze się będą musiały spotkać.
Mhm. Wspierały cię dzisiaj y, dziewczyny z poprzedniego klubu?
No jasne, właśnie to jest najpiękniejsze, co mi się w życiu mogło przytrafić, to że e, wszyscy moi trenerzy nowi ze starymi są w mega komitywie, komitywie, e, mega się dogadują, są w kontakcie, wszyscy po prostu się super dogadujemy e, i to jest piękne właśnie, że wszyscy cały czas się wspieramy, mimo tego, że barwy zostały zmienione.
Mhm.
Skoro gadamy już o tych pięknych rzeczach, to powiedz mi, jak ty się odnosisz, czy co dla ciebie znaczą te słowa to fight or not to fight? Czy to jest coś głębszego, czy ma to dla ciebie jakieś takie drugie znaczenie?
No walka, umówmy się, nie jest najprzyjemniejszą rzeczą na świecie. No. Są przyjemniejsze rzeczy niż wyjść i dostawać w rękawiczkach, które są niewiele większe od twojej pięści, ale ten moment zwycięstwa, ta euforia jest najpiękniejsza na, na świecie. E, ale mimo wszystko ja w klatce to taki włącza mi się chłodny profesjonalizm, więc ja głównie tak myślę, że to jest moja robota do wykonania e, i, i tyle.
Jakie teraz plany na najbliższą przyszłość?
Odpocząć, posiedzieć z najbliższymi. Musiałam wyprowadzić się pół roku temu z Łodzi, z mojego rodzinnego miasta, więc chcę jechać do mojego synka, czyli pieska, do mamy, do moich przyjaciół, do Łodzi. Posiedzę teraz dwa dni nad morzem, później chcę spędzić czas z najbliższymi, bo zasługują na to po prostu jak najbardziej. Był szalony, bardzo ciężki emocjonalnie dla mnie czas ostatnie pół roku. Jeżdżenie Łódź, Warszawa, Łódź, Warszawa, tu dzielenie, tu szybko wynająć mieszkanie, tu szybko zmienić całe życie. Chcę chwilę złapać oddech.
Mhm.
Dobra, to dziękujemy bardzo za wywiad.
Dziękuję bardzo,
Dziękujemy.
Dzięki.
dzięki, dzięki, dzięki.
Dzięki.